Otwieram sesję poświęconą uroczystemu podpisaniu umowy na budowę obwodnicy Kościerzyny w ciągu drogi krajowej nr 20. Bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych na tą uroczyste podpisanie umowy. Uczestniczymy w historycznym zdarzeniu. Ogromne środki finansowe zostają przekazane na inwestycję pod nazwą Budowa obwodnicy na terenie miasta Kościerzyny. Ta inwestycja to mniej więcej budowa 3 szpitali w Kościerzynie. To budowa, tak jak można by policzyć, blisko 8 basenów na terenie miasta Kościerzyny. Niezmiernie nam jest miło uczestniczyć w tej podniosłej uroczystości. Myślę, że to jest tak epokowe znaczenie, że przyszłe pokolenia będą pamiętały nam te starania dotyczące budowy obwodnicy.
Ale w końcu nadszedł czas, żeby zacząć faktyczne prace związane z budową obwodnicy. Pierwszy rok to będzie rok związany z przygotowaniem dokumentacji przez wykonawcę, z którym za chwilę podpiszemy umowę na realizację tego zadania w systemie Projektuj i Zbuduj. Następne 2 lata to będzie fizyczna realizacja, czyli prace budowlano-montażowe związane z budową obwodnicy Kościerzyny. Kolejny rok to będzie sprawa dokończenia wszelkich prac po zakończeniu prac podstawowych związanych z wydaniem świadectwa wykonania robót, czyli po pozwoleniu na użytkowanie. Miesiąc wrzesień jest takim cenzusem, czyli dzisiaj podpisujemy we wrześniu umowę. We wrześniu przyszłego roku powinniśmy uzyskać decyzję zgody na realizację inwestycji drogowej, która to decyzja z jednej strony umożliwi rozpoczęcie robót wykonawcy, z drugiej strony daje możliwość dysponowania nieruchomościami na trasie planowanej obwodnicy. Za te nieruchomości zostaną wypłacone odszkodowania właścicielom, zarówno za te przejęte, jak i następnie za te, które będą czasowo zajęte pod przebudowę różnych urządzeń, które przy okazji budowy obwodnicy będą musiały być przebudowane. Potem 2 lata realizacji tej inwestycji, wydanie pozwolenia na użytkowanie i to będzie wrzesień 2017 roku. No i potem mamy roczny okres usuwania wad i usterek, których myślę, że będzie jak najmniej, jako że mamy do czynienia z doświadczonym i rzetelnym wykonawcą i spraw gwarancyjnych. No i potem będzie już tylko i wyłącznie rzecz najprzyjemniejsza, czyli użytkowanie.
Parę takich podstawowych wielkości. Obwodnica Kościerzyny będzie liczyła 7,7 km długości. W ramach budowy obwodnicy Kościerzyny powstaną 4 duże obiekty wzdłuż trasy, 5 obiektów nad trasą, 4 węzły, Kościerzyna Zachód z drogą numer 20 i drogą powiatową do Wdzydz, Kościerzyna Południe z drogą wojewódzką numer 214, Kościerzyna Wschód z drogą wojewódzką numer 221 i węzeł Wieżyca z drogą krajową numer 20. Także skala tego przedsięwzięcia jest duża. Jeżeli jeszcze dodamy do tego wartości, o których tak ogólnie wspominał pan przewodniczący, umowa opiewa na 165 milionów złotych. Przewidywane odszkodowania za przejęte nieruchomości to około 35 milionów. Przewidywane odszkodowania z tytułu czasowego zajęcia nieruchomości to około 10 milionów. Także wymiar zarówno rzeczowy, jak i finansowy tego przedsięwzięcia robi wrażenie. Według generalnego pomiaru ruchu przeprowadzonego w 2010 roku na sieci dróg krajowych, na przejściu przez Kościerzynę ruch wynosił 23 tysiące pojazdów. Bez tego nie dałoby się przejechać. Zresztą Państwo doświadczacie tego o różnych porach dnia, szczególnie w sposób intensywny w okresie letnim. Te wszelkie trudności związane z poruszaniem się po istniejącej drodze numer 20 przebiegającej przez miasto Kościerzynę.
Jestem częstym gościem w Generalnej Dyrekcji i wiem, ile wielkiej pracy dyrektor marszałek włożył w to, żeby ta inwestycja ruszyła. Zobaczcie Państwo, jak niedawno było rozstrzygnięcie przetargu, dzisiaj już podpisujemy. Ile jest przetargów w Polsce dużych, gdzie rozstrzygnięcie było kilka miesięcy temu, a podpisu nie ma. I nie może to ruszyć. Dlaczego? Nie wiem. Być może nie ma takiego serca, ile było włożone w to przez dyrektora marszałka w tą inwestycję. Chciałbym również <clears throat> panu burmistrzowi Czucha pogratulować wytrwałości w bieganiu i zabieganiu o to, żeby ta inwestycja ruszyła. Proszę mi wierzyć, wiem, bo znam kulisy finansów państwa. Wiem, jak to jest trudno. Panowie Panowie starostowie, wójtowie, wójt gminy. Cieszmy się, że mamy takiego inwestora, jakim jest Generalna Dyrekcja w osobie obecnych tutaj pana Wasiołka i pana marszałka. Ta droga jest rzeczywiście niezwykle potrzebna i myślę, że miasto odczuje to odciążenie. Chociaż powiem szczerze, że jak się tutaj przyjeżdża w sobotę, to tego ruchu tranzytowego tak znowu nie ma, natomiast wszyscy tu naokoło przyjeżdżają i o to chodzi. Po to tu jesteśmy, tu żyjemy, prawda? I bez tych przyjezdnych to byłoby może trudno. Spotykamy się z życzliwością już teraz. Pani Ewa, burmistrz, która się sprawami technicznymi zajmuje, naprawdę widzę, że jest pełna dobrej woli. Działamy tutaj również, oczywiście nie ten zakres, na ulicy Towarowej i ta ulica Towarowa będzie się krzyżować z naszą obwodnicą. Będziemy się starać, żeby tutaj mieszkańcom za bardzo nie przeszkadzać. Potrafimy to robić. Pan dyrektor kontraktu przewidywany Tomek Pecura jest tutaj z nami, prowadzi rozmowy z lokalnymi firmami, które staramy się wybrać zwyczajowo, żeby nie przywozić ze sobą w teczce nikogo. Nie. Po prostu szukamy współpracy z lokalnymi firmami i to myślę, że w dobrym kierunku idzie. Kierownikiem budowy będzie pani Beata Ważbińska, niezwykle dynamiczna osoba, bardzo doświadczona. Z jej rąk wyszła obwodnica Słupska. Jeżeli ktoś jechał, to wie, jak to wygląda.
Drodzy Państwo, teraz przejdziemy do tego uroczystego momentu podpisania zarówno przez Dyrekcję Generalną Dróg i Autostrad, jak i firmę Strabag umowy na wykonawstwo obwodnicy w drodze krajowej nr 20 na terenie miasta Kościerzyna. Jeżeli mógłbym prosić, to chciałbym, żebyście Państwo jakby pozostali na swoich miejscach, a poprosiłbym wszystkich Państwa radnych szóstej kadencji.
Historyczne wydarzenie, jakim jest podpisanie tego kontraktu, odbyło się właśnie tutaj, na tej sali, w najwyższy możliwy sposób, jeżeli chodzi o honory, na sesji Rady Miejskiej. Pan Przewodniczący przytoczył krótką historię, kiedy to przez wszystkie lata wszystkie rady miejskie kolejnych kadencji dokładały swych starań. To tak jak budowanie takiego dobrze pojętego, solidnego muru, gdzie każdego dnia cegiełka w tym murze, aby dzisiaj ten mur mógł być zamieniony w umowę, którą panowie dzisiaj podpisali. Proszę Państwa, ale to te nasze przygotowania przez lata. Warto o tym wspomnieć, bo to wyjątkowa okazja. Nie ma przypadku w tym, że obwodnica dzisiaj nazywana przez nas historycznym kontraktem. Ale przygotowania nasze i ten okres bardzo długi, nie ma co kryć, bo on sięga, jak mówił świętej pamięci Telesfor Zakrawaś, który był znanym kościerskim geodetą, pracownikiem Urzędu Miejskiego, to już są lata 70., kiedy wyznaczono korytarz obwodnicy. I oczywiście dzisiaj obwodnica nie przebiega wprost w 100% w tym korytarzu, ale ten korytarz był dobrze wyznaczony, bo w granicach 80-90% trasa obwodnicy pokrywa się z tą historyczną, wyznaczoną wtedy trasą. I kolejne kadencje rad miejskich, kolejni burmistrzowie pilnowali, aby ten korytarz nie został zabudowany. Aby ta budowa, i o to byśmy prosili wykonawcę i zgodę Generalnej Dyrekcji, aby ta budowa była też takim poligonem, jeżeli chodzi o edukację. Takiej inwestycji przez długie lata nie będzie w Kościerzynie. Myślę, że możemy się zgodzić z stwierdzeniem pana przewodniczącego, że to po budowie linii kolejowej w okresie międzywojennym, w okresie II Rzeczypospolitej, to jest porównywalna inwestycja. Cieszę się z obecności młodych ludzi, bo z całą pewnością dla was to będzie też szansa obejrzeć, jak się dzisiaj nowocześnie buduje. Zgodnie z przepisami droga krajowa w nowym przebiegu automatycznie na odcinku, gdzie nie ma statusu drogi krajowej, przechodzi na majątek gminy. Czyli patrz, z całym dobrodziejstwem kłopotów, jeżeli chodzi o remonty, utrzymanie i tak dalej. Nasza droga krajowa i tutaj, panie dyrektorze, pierwsze podziękowanie pana i pana współpracownikom. 20 jest, można powiedzieć, prawie że idealnym stanie.
Ale warto wspomnieć też o drugiej ważnej inwestycji, która gdzieś może umyka, a która jest realizowana. To jest przebudowa właśnie tej historycznej linii kolejowej, o którą mówił pan przewodniczący, linia 201, relacji Gdynia-Nowa Wieś Bydgoska, czyli ten odcinek z tak zwanej magistrali węglowej, proszę Państwa, do Kościerzyny po totalnym remoncie. Kto jechał ostatnio pociągiem, to widzi jakościową zmianę. Przygotowany projekt elektryfikacji, doprowadzenia ostatecznie kolei metropolitalnej na dworzec w Kościerzynie. Dojazd do lotniska poprzez kolej metropolitalną do Gdańska, proszę Państwa, przełom cywilizacyjny. Poprzez budowę obwodnicy też nasze miasto wstępuje do zupełnie innej ligi miast. Mamy tutaj dla pana dyrektora marszałka takie symboliczne podziękowanie za ten cały proces. To symboliczne podziękowanie będzie też podziękowaniem dla pana poprzedników, ale wszystkich pana współpracowników. Żeby ta praca dobrze szła, to mamy dla pana dyrektora symboliczny prezent. Na tym narzędziu jest wizerunek naszego niedźwiedzia, bo z całą pewnością panu dyrektorowi, jego współpracownikom niedźwiedzie siły będą potrzebne, aby sprostać wymaganiom Generalnej Dyrekcji. Panie dyrektorze, niech to symboliczne narzędzie będzie wam pomocne, niech was inspiruje, aby ta inwestycja jak najlepiej się realizowała, ale też potem służyła naszym mieszkańcom.
Tą łopatą pierwszą ziemię pan dyrektor i pan burmistrz będą rozpoczynać budowę.
Słyszałem tyle ciepłych słów, że byłoby z mojej strony niewdzięcznością jednak nie nawiązać do tych spraw personalnych, bo jednak za każdym przedsięwzięciem stoją żywi ludzie i bez ich zaangażowania, determinacji, pomysłowości, a tak ogólnie mówiąc skuteczności, naprawdę byśmy się dzisiaj nie spotykali na podpisaniu umowy na budowę obwodnicy Kościerzyny. Postaram się nie powtarzać, bo miałem przyjemność wielokrotnie być na sesjach Rady Miasta i Państwo pewnie wielokrotnie ode mnie słyszeli, że to absolutnie nie jest wyłączna zasługa Generalnej Dyrekcji. My po prostu jesteśmy powołani do tego, żeby to budować. Staramy się to robić najlepiej, jak to możliwe, ale bez współpracy różnych osób, a przede wszystkim dzięki Państwa zaangażowaniu, bo władze miasta są waszą emanacją. To wy ich wybieracie, to wy ich rozliczacie, to wy ich stymulujecie, ale okazuje się, że tak dobrze tych wyborów dokonujecie, że oni potrafią w waszym interesie zabiegać o rzeczy ważne i nie tylko dlatego, że one są ważne dla was, ale dlatego, że one są w ogóle potrzebne. Także potrafią Widzieć ten świat, rozumieć i poruszać się w nim. A dla nas, jako pracowników Generalnej Dyrekcji, bo ta nagroda jest przecież nie tylko dla mnie, tylko dla wszystkich, którzy mieli wkład w budowę, przebudowę, modernizację i też utrzymanie dróg krajowych w mieście Kościerzyna i w powiecie kościerskim, to też dlatego nam się to fajniej i efektywniej wykonuje, bo mamy partnerów. Bo bez partnerów się robi dużo mniej. Jak Państwo popatrzycie na województwo pomorskie, to jakkolwiek 80% dróg jest w stanie dobrym i zadowalającym, to 20% nie jest dobrym. I oczywiście w większości są to powody merytoryczne, ale nawet to, co jest w dobrym, nie zawsze jest tak dobrym jak w Kościerzynie. I życzę Państwu, żeby wszystko, co dobre tutaj do Was trafiało, bo jak widzę, dokonujecie dobrych wyborów. Wszystkiego najlepszego i bardzo dziękuję.
Myślę tylko, że za rok być może spotkamy się w kopaniu pierwszej łopaty w budowę obwodnicy, czego Państwu i sobie wszyscy życzymy. Dziękuję bardzo.
W pierwszej kolejności odbędzie się projektowanie. Jako że pierwotnie obwodnica miała mieć kształt dwujezdniowy na całej długości i mieć 11 km, a ostatecznie jest to 7,7 i nie jest to w pełni przekrój dwujezdniowy, tylko to jest przekrój 2+1, to przez najbliższe 6 miesięcy wykonawca ma obowiązek dokonać aktualizacji tej dokumentacji, przygotować projekt budowlany na ten przekrój, który przed chwilą przedstawiłem i następnie przygotować i jednocześnie przygotować wniosek o wydanie decyzji zgody na realizację tej inwestycji. Procedowanie tego wniosku trwa około 4 miesięcy. Biorąc pod uwagę różne możliwe przesunięcia, we wrześniu przyszłego roku, czyli 2015 roku, powinniśmy otrzymać od wojewody pomorskiego wzmiankowaną przed chwilą decyzję. Ta decyzja jednocześnie będzie stanowiła prawo dysponowania do terenu i umożliwia rozpoczęcie prac budowlanych. Same prace budowlane są zaprogramowane na 24 miesiące, czyli po tych 24 miesiącach we wrześniu 2017 roku powinna zostać wydana decyzja o pozwoleniu na użytkowaniu trasy i już będzie można jeździć obwodnicą Kościerzyny. W momencie wydania tej decyzji zgody na realizację inwestycji drogowej tereny stają się własnością Skarbu Państwa w zarządzie Generalnej Dyrekcji, co umożliwia robotę. Równocześnie pan wojewoda po wydaniu tej decyzji przystępuje do wydawania decyzji o odszkodowaniu za przejęte nieruchomości.
Firma Strabag wykonała wiele inwestycji i to o skali znacznie poważniejszej niż obwodnica Kościerzyny. I to gwarantuję. W przetargu złożyła wszelkie wymagane dokumenty.
To jeszcze wróćmy do samego przetargu. Ile wykonawców, ile podmiotów zgłosiło się do tego przetargu i co było tym wiodącym kryterium?
Już w tej chwili nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to było 16 wykonawców, którzy złożyli oferty. Wiodącym kryterium była cena, bo pomimo tego, iż kwestionuje się, że cena jest najważniejszym kryterium i twierdzi się, że powinny być inne kryteria, to zwłaszcza z ostatnich doświadczeń pokazuje to, że jeżeli wstawiamy inne kryteria, jak kryterium czas realizacji czy długość gwarancji, to wszyscy oferenci deklarują, że wykonają daną inwestycję w najkrótszym czasie i że gwarantują, że w bardzo długim czasie nie trzeba będzie prowadzić żadnych prac gwarancyjnych. I wtedy decyduje cena. Powiem w ten sposób. Jeżeli firmy mają odpowiednie doświadczenie, są w stanie wykazać się zdolnością kredytową do realizacji danej inwestycji, to już potem samo kryterium cenowe jest wystarczające, ponieważ doświadczenie na rynku powinno decydować o tym, czy ktoś powinien być wykluczony, czy nie. Wszelkie inne kryteria na ogół są kryteriami subiektywnymi. Kryterium obiektywnym jest cena. I jeżeli ktoś próbuje za zbyt niską cenę realizować dane zamówienie, to po prostu powinien nie mieć możliwości realizowania kolejnych kontraktów, gdyż będzie upadał, gdyż przy zbyt niskiej cenie nie będzie w stanie wykonać swoich robót. I to jest proste, logiczne i moim zdaniem najwłaściwsze kryterium i najprostszy sposób weryfikacji wiarygodności wykonawców.